A tutaj Czara chowa się ze swoim mięskiem, boi się, że jej ta krewna zabierze. Dzidzia, że jej zabierze. Dzidzia nie jest jej siostrą, Dzidzia jest, jakby to powiedzieć, córką jej siostry. Proszę. Z boczku, tam gdzie bezpiecznie, z dala od dzidzi i od kotów. Ale koty mają swoje, dzidzia ma swoje. Świeżynka. Pyszne, pyszne.